W sierpniu pierwsze czterdzieści sześć nowoczesnych pojazdów marki S O R wyjechało na ulicę Wrocławia i Długołęki, a już siedemnastego listopada nowoczesne pojazdy marki Mercedes wyjadą na ulicę Wrocławia i gminy Czernica. To nie koniec. Trzeci etap to wdrożenie zmian do Wiszni Małej, które nastąpi w styczniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
Szanowni Państwo, dzisiaj jeździmy w, w gminie Czernica nowymi autobusami. Nasze marzenia spełniły się. Proszę Państwa, proszę korzystać. Zapraszamy serdecznie.
Kochani, w Długołęce już jeździmy, także wielkie słowa dziękuję.
Dwa najnowocześniejsze autobusy, które zostaną użyte do najnowszego kontraktu połączeń aglomeracyjnych Mercedes-Benz eCitaro i Mercedes-Benz Conecto G. W tych autobusach mamy najnowocześniejsze systemy bezpieczeństwa, które pracą połączoną kamer i radarów, skanując różnego rodzaju obiekty ruchome i nieruchome, zapewniają automatyczne hamowanie autobusu, ma ograniczać następstwa tego rodzaju kolizji.